Oto lekcja o pięknie równowagi, największej dziurze w Polsce i o sukcesji. Żeby zrozumieć, co to takiego ten mądrze brzmiący ekosystem, przyjrzyjmy się pochodzeniu tego słowa. Oikos z greckiego oznacza dom, gospodarstwo. Pamiętacie to pewnie z filmu o podstawowych pojęciach ekologii o tutaj. Natomiast systema z greckiego oznacza połączenie albo zestawienie. I oto mamy połączonych w jednym domu. Tym właśnie jest ekosystem. I kiedy rozumiemy ten termin na takim ludzko-uczniowskim poziomie, możemy przejść do podręcznikowej definicji. Zatem ekosystemem nazywamy zespół wzajemnie na siebie oddziałujących elementów ożywionych i nieożywionych. Czyli mamy grupę organizmów połączonych zależnościami pokarmowymi i środowisko, które te organizmy zajmują. Wszystko, co ożywione w ekosystemie, to biocenoza, elementy nieożywione zaś to biotop. Oto bór sosnowy, czyli jeden z ekosystemów leśnych. Miejmy cały czas na uwadze, co ustaliliśmy na wstępie. Połączeni w jednym domu. I tak organizmy, które w tym borze sosnowym spotkamy, to populacje sosen, brzus, jałowca czy borówki, a także sarny, dziki, mnóstwo różnych ptaków, jeże, zające i różnej maści owady. Oto biocenoza boru sosnowego, a biotopem będzie woda i minerały zawarte w glebie, warunki świetlne, warunki klimatyczne na tym terenie, a więc temperatura czy wilgotność powietrza. Więc jeszcze raz, ekosystem to obszar będący zbiorem elementów ożywionych, biocenozy, i nieożywionych, biotopu, które wzajemnie na siebie oddziałują. Czy to oznacza, że organizmy z różnych ekosystemów na siebie nie wpływają? Oczywiście, że wpływają, ale w mniejszym stopniu. Zatem powiązania między elementami wewnątrz ekosystemu są silniejsze. Najczęściej ekosystemy dzielimy sobie na lądowe i wodne oraz naturalne i sztuczne. Z podziałem na wodne i lądowe no, zwykle nie ma problemu. Wodne to po prostu te, gdzie najważniejszym składnikiem biotopu jest woda. Mamy więc morze, ocean czy jezioro. Natomiast ekosystemy naturalne to takie, które powstały bez udziału człowieka, a nasza działalność nie wpływa w dużym stopniu na te ekosystemy. Oto na przykład lasy, jeziora czy morza.
Wszędzie tam, gdzie działanie człowieka doprowadziło do powstania jakiegoś ekosystemu, mówimy o ekosystemie sztucznym. Pole uprawne, sad owocowy, park miejski, staw rybny. Zarówno ekosystemy naturalne, jak i sztuczne są dla człowieka źródłem różnych korzyści. Zdecydowana większość ryb na naszych stołach pochodzi z mórz. Podobnie drewno pozyskujemy z ekosystemów leśnych. Od całkiem niedawno sporo drewna pozyskaliśmy z Puszczy Białowieskiej. Czyż to nie wspaniała wiadomość? Oczywiście ekosystemy leśne są też źródłem trudniej policzalnych korzyści. Oczyszczanie powietrza, gromadzenie wody w czasie ulew i roztopów, uwalnianie wody w trakcie suszy, ochrona gleb przed erozją. I wszystkie te zasoby, policzalne, niepoliczalne, materialne czy niematerialne, pozyskujemy z ekosystemów naturalnych. A czy coś pozyskujemy z ekosystemów sztucznych? No w gruncie rzeczy wszystko. Po to je zakładamy, żeby z nich czerpać. Na przykład zboża z pól uprawnych, owoce z sadów owocowych, ryby ze stawów rybnych, węgiel z kopalni. Ot taka odkrywka węgla brunatnego w Bełchatowie w województwie łódzkim to największy dół, jaki wykopaliśmy w Polsce. osiem kilometrów długości, trzy kilometry szerokości, dwieście metrów głębokości. No właśnie, czerpanie z ekosystemów to w gruncie rzeczy temat na inną opowieść. Teraz dwa słowa o równowadze panującej w ekosystemach, tak zwanej równowadze dynamicznej. No bo skoro powiedzieliśmy, że organizmy w ekosystemie oddziałują na siebie i są powiązane zależnościami troficznymi, czyli pokarmowymi, no to jak tu zachować równowagę, kiedy jeden zjada drugiego? Wiecie, to, to genialne w swojej prostocie. Spójrzmy na tę równowagę na przykładzie roślinożernych ofiar i polujących na nie drapieżników. Gdy tylko lekko zwiększy się liczebność mięsożerców, redukują liczbę ofiar, co skutkuje mniejszą ilością pokarmu dla drapieżników w przyszłości i zmniejszenie ich liczebności. Piękne, prawda? Wzajemna kontrola liczebności. Żadna ze stron tej odwiecznej przepychanki nigdy nie zdobywa przewagi. Ciągłe wahania liczebności, a jednak w długiej perspektywie piękna równowaga.
Bardzo ciekawie ten temat można zaobserwować na skutem lodej Arktyce. Niedźwiedzie polarne polujące na foki mają przewagę zimą. Gdy pokrywa lodowa jest obfita, mają dużo miejsca na przyczajanie się i polowanie na niezdarne bądź co bądź foki na lądzie. Ale sytuacja odwraca się, kiedy latem lodu jest mniej. Niedźwiedziom jest trudniej, foki w wodzie mają przewagę i tym sposobem, patrząc na ten układ z perspektywy całego roku, nikt nie zyskuje tu przewagi. Znów piękna równowaga. No ale oto ze względu na ocieplenie klimatu lodu w Arktyce jest coraz mniej, także zimą, no a niedźwiedziom coraz trudniej jest nadążyć. Równowagę, nad którą tak się dzisiaj zachwycamy, bardzo łatwo jest zaburzyć, a najczęstszą przyczyną jest jeden dobrze nam znany gatunek. Najbardziej odporne na te zaburzenia równowagi są ekosystemy różnorodne, bogate, gdzie wiele populacji zajmuje podobne, ale oczywiście nigdy takie same, nisze ekologiczne, dzięki czemu gdy wyginie na przykład jakaś populacja roślinożerców, drapieżniki nie zginą razem z nimi, po prostu ich dieta będzie ciut uboższa. Takim najbardziej stabilnym ekosystemem lądowym to oczywiście ekosystem leśny. Oto przed nami ostatnia część tej lekcji, czyli temat sukcesji ekologicznej. Okazuje się, że ekosystemy podlegają zmianom. Organizmy stopniowo zmieniają biotop, co powoduje powstanie nowych siedlisk, wkraczanie nowych gatunków i dalsze zmiany biotopu. Te zmiany przebiegają aż do osiągnięcia stadium o największej liczbie gatunków, a więc o największej stabilności, no i zwykle będzie to wcześniej wspomniany las. Poznajmy dwa rodzaje sukcesji. Otóż jeżeli startujemy od zera, to znaczy na jakimś terenie nie było żadnego ekosystemu, nie było tam w ogóle organizmów, a życie zaczyna tam wkraczać. Przez setki lat wprowadzając zmiany i w końcu prowadząc do powstania na przykład właśnie tego lasu, to taki typ sukcesji nazywamy sukcesją pierwotną. Ona zachodzi raczej bardzo wolno. Wszystkie relacje między trafiającymi tu organizmami tworzą się na nowo, co trwa dosyć długo. Zdecydowanie szybciej jednak zachodzą zmiany, gdy mówimy o sukcesji wtórnej. Dzieje się to w miejscu już przekształconym przez istniejący wcześniej ekosystem, a który nawiedziło jakieś gwałtowne wydarzenie, pożar czy powódź, lub w którym zaprzestano jakichś działań. No, była sobie łąka, na której od dawien dawna wypasano zwierzęta, a teraz się tego nie robi. No i co? I zaczyna się zarastanie.
Można patrzeć na sukcesję pierwotną jak na stopniowe i mozolne budowanie ekosystemu, a na sukcesję wtórną jak na odbudowę po jakichś przygodach. Dziękuję, zapraszam na poprzednie filmy z ekologicznej serii. Życzę owocnej nauki i do następnego razu.